Myszka. Mała szara myszka w ogródku mieszkała. Tutaj jedzenia bardzo dużo miała. W ogródku rosła fasola, groszek, jabłonie i grusze. Miała czym napełnić sobie brzuszek. Jesień już nadchodziła. Myszka pomyślała, że niedługo przyjdzie zima. Głęboką w ziemi norkę wykopała. Aby mi ciepło było, muszę ją ocieplić, pomyślała. Zaczęła przynosić suche liście, trawkę i piórka, które ptaszki pogubiły. Wszystkie rzeczy, które przyniosła, norkę ociepliły. Co będę jadła, kiedy przyjdzie zima, pomyślała. Namyślała się długo, to musi być coś, co się nie zepsuje. Więc poszła na pole, nazbierała ziarnek pszeniczki i słonecznika. Ale w spiżarni dużo jeszcze miejsca było. W ogródeczku mnóstwo orzechów na ziemi leżało. Szybko pobiegła i je pozbierała. Bardzo się napracowała. Wszystko, co nazbierała, na półeczkach poukładała. Była szczęśliwa, że tyle pokarmu na zimę będzie miała. Usiadła w kąciku i odpoczywała.